Fundacja ADA to nie tylko centrum adopcyjne dla skrzywdzonych psów i kotów. To także ośrodek rehabilitacji zwierząt chronionych oraz ostoja dla zwierząt hodowlanych. Ponad 1000 osobników około 100 rodzimych gatunków zwierząt nieudomowionych rocznie. Ofiary kłusownictwa, wypadków komunikacyjnych, świadomej lub nieświadomej szkodliwej działalności człowieka. Nie wymagałyby pomocy, gdyby na swojej drodze nie spotkały ludzi. Zwierzęta wykluczone, bo tak je nazwaliśmy. Wykluczone przez prawo, przez system, przez społeczeństwo. Nie mogą liczyć na jakąkolwiek państwową pomoc. Gołąb, wróbel, sowa uszata, myszołów, bielik, ryś, wilk, niedźwiedź to tylko kilka z ponad setki gatunków. Wilk, Wolfik, potrącony przez auto, umierał wiele godzin w przydrożnym rowie. Kierowca nie zatrzymał się. Cudem odnaleziony w ostatniej chwili, w stanie krytycznym, roztrzaskana miednica, stłuczone i niewydolne nerki. Walka trwała 2 miesiące. Historia zakończona sukcesem. A to moment wypuszczenia do natury.
Dla takich chwil właśnie pracujemy.
Dziś Wolfik jest wolnym i zdrowym wilkiem na wolności. Bielik trafił do nas w wyniku zatrucia. Zjadł zatrutą padlinę, którą trują rolnicy. Walka o jego życie trwała 3 miesiące. Codzienne kroplówki, intensywna terapia, dokarmianie na siłę. Udało się. 3 miesiące później odleciał w świat. Zobaczyliście krótkie historie dwójki naszych dzikich podopiecznych. Dwójki z wielu tysięcy, które do nas trafiły.
Momenty wypuszczenia to dla nas najpiękniejsze chwile. Miesiące pracy, sekundy euforii w trakcie pożegnania. To właśnie w takich krótkich momentach kumuluje się długa i ciężka praca wielu osób. A my wiemy, że to, co robimy, ma sens. Fundacja ADA to także wiele bardzo dużych projektów. Twierdza wykluczonych, zwierzęta niewidzialne, zimujące bociany białe, pogotowie dla niedźwiedzi, pogotowie dla rysi i wiele innych. Fundacja ADA to także misja. Misja mówiąca o tym, że wszystkie zwierzęta są równe. Wszystkie zasługują na profesjonalną pomoc i ratunek. Jeśli tak, dołącz do nas, pomagaj i buduj lepszy świat dla zwierząt.